Gra w stylu Stranger Things, czy ma ona coś wspólnego z takimi rzeczami? Otóż tak, i o tym będzie za chwilę. Miałem okazję widzieć, niestety nie grać w spin-off do Dying Light dwa, bo będzie to oddzielna produkcja, do której nie będziecie potrzebowali podstawowej wersji gry. I co ciekawe, będzie ona darmowa dla wszystkich, którzy kupili edycję Ultimate Dying Light dwa Stay Human. Bez dodatkowych kosztów dostaniecie ją, tak więc to przyjemna rzecz, warto, warto o tym na samym początku wspomnieć. No chyba ten projekt to jest to, na co czekali wszyscy fani marki, bo wcielamy się w bohatera jedynki, czyli Kyle'a Crane'a, e, który po trzynastu latach brutalnych eksperymentów ucieka z niewoli i rozpoczyna pościg za swoimi oprawcami i, i taki, ta, tak zaczyna się e, historia. Oczywiście później okazuje się, że to nie, nie tylko o to chodzi, nie tylko chodzi o zemstę, ale wychodzą nowe, kolejne wątki. Ale to oczywiście można było się spodziewać. Wspomniałem o Stranger Things i wspomnę teraz jeszcze o Twin Peaks, a to dlatego, że akcja gry toczy się w Castor Woods i to jest niegdyś tętniące życiem miejsce to turystyczne, taka dolina. W środku niej jest małe miasteczko, jest kilka terenów przemysłowych, jest też trochę takich terenów po prostu większych, opuszczonych. I tutaj jeśli chodzi o po prostu o to, że to jest małe miasteczko, klimat, podejście do tego wszystkiego, to twórcy właśnie inspirowali się tutaj i podawali te dwa przykłady, czyli Twin Peaks i Stranger Things.
Okej. Czyli to będzie rozmiarowo, mówi coś o rozmiarze tej gry? Czy, bo spin-off trochę sugeruje, że to będzie taka gra, no trochę mniejsza, nie? Niż, niż jednak Dying Light dwa na przykład, czy jeden.
Początkowo oni to planowali jako po prostu duży dodatek do Dying Light dwa, a rozrosło się to do takiego rozmiaru, że to jest gra spokojnie na osiemnaście dwadzieścia godzin.
Okej. Tak jak Silksong, tylko Silksong nie wyjdzie.
<laughs> No póki co, póki co chyba nie wyjdzie.
Okej.
Fabuła w ogóle i, i historia i cała akcja bardziej skupia się tutaj na przetrwaniu, czyli taki według twórców powrót do korzeni, mniej na akcji, taka jak była w Dying Light dwa. To miasteczko właśnie z tych inspiracji ma być takie nostalgiczne, smutne, pełne tajemnic, ta, tajemnic, takie trochę ciemne, jesienne kolory w tym wszystkim. Świetne efekty pogodowe i to naprawdę robi wrażenie. Wydaje mi się, że tego brakowało trochę. Znaczy tam się zmieniała pogoda, czasem coś padało, ale tutaj naprawdę uginające się drzewa, dużo liści. Wygląda to nadal bardzo, bardzo dobrze. Jakby graficznie Dying Light chyba praktycznie wcale się nie zestarzał. Z nowości takich, co było też w dodatku do Dying Light jeden, The Following, który zapewne pamiętacie, no to tutaj znowu powraca auto. Tylko że tu tam mieliśmy takie bugi, a tutaj mamy po prostu solidnego pick-upa cztery na cztery, którym mo- możemy jeździć po całym terenie i pytałem się nawet twórców, czy to oznacza, że wszędzie wjedziemy tym autem. Nie wjedziemy wszędzie. <laughs> W sensie, no bo no wyobraź sobie, że przecież to jest miasteczko, ma jakieś stare downtown, do którego trudno wjechać, bo uliczki są tak wąskie. Dla mnie trochę ściema, bo nie wiem, czy amerykańskie miasteczko, bo to są raczej tego typu inspiracje.
No tak, to prawda. Tam jest kraj robiony pod samochody.
<laughs> Właśnie. No ale dobra, uznajmy to, że no, prawie wszędzie pojedziemy tym samochodem. I ogólnie jest on chyba prawie niezniszczalny, w sensie nie da go się na tyle uszkodzić, żeby coś się z nim działo. Głównym jakby takim problemem, który będzie nas napotykał, to, że mamy jakby zbiornik i musimy go uzupełniać, szukać tego paliwa.
U, jak Days Gone.
Tak, no to jest taki vibe tego wszystkiego, wydaje mi się, bo tam też było dużo terenów, tak, terenów takich roślinnych, tak? Tam mniej było tego miasta.
No tak, tylko zakładam, że ta gra będzie bardziej skupiona i taka kompaktowa, a nie rozwleczona jak Days Gone.
Yy, miejmy nadzieję. Yy, dodatkowo yy, i taka ciekawostka, nad fizyką jazdy i samym modelem jazdy pracuje ten sam człowiek, od, ten sam człowiek, który pracuje w Techlandzie od dwudziestu lat, a zaczynał przy Expand Rally, więc nie wiem, czy pamiętacie, ale Techland kiedyś robił też samochodówki.
Tak.
I to jest ten sam człowiek, więc to ma być taka rekomendacja.
Musi to lubić.
Musi to po pierwsze lubić i po drugie to musi być chyba dobra rekomendacja w takim razie. No bo przypominam, ja tylko widziałem godzinny pokaz. Był on w specja- specjalnie przygotowanej strefie. W ogóle zapraszam na nasz kanał nadawczy, tam są zdjęcia, więc czułem się, jakbym faktycznie wchodził do jakiejś takiej kryjówki ze świata Dying Light. Było bardzo, bardzo przyjemnie. O czym warto wspomnieć, że w tej jakby no, spin-offie, nazwijmy to wprost, będzie dużo więcej strzelania i, i używania broni niż w klasycznym Dying Light i to też było częścią gameplayu, gdzie praktycznie z kałasznikiem nasz bohater chodził i strzelał. Twórcy też zarzekają się, że to nie jest tak, że przerabiają tą grę w strzelankę, to nadal będzie gra, w której walczymy bronią białą, ale Będzie tutaj jednak ten akcent na, na to strzelanie, na używanie karabinów większy nastawiony, ale nie tak łatwo nadal będzie znaleźć amunicję, więc, e, więc to, to będzie chyba nam tak ograniczało to, że jednak pod naszą podstawową bronią będzie e, broń e, biała.
Mhm.
Z nowości też, ale takiej, takiej trochę, jest to, że um, możemy wejść w tryb e, furii, bestii, zombie. W dwójce mieliśmy tryb zombie, w sensie tam no, prawie się przemienialiśmy, ale nie do końca i dawało nam to jakieś supermoce. Tutaj jest trochę jak Dead Island dwa, bym powiedział, szczególnie jeśli chodzi o aspekt wizualny, no bo trzynaście lat różnych eksperymentów na naszym bohaterze sprawiło, że jak coś nas wkurzy i na, pozabijamy tych zombiaków, to wchodzimy w taką furię, gdzie faktycznie możemy brać kamienie i na koniec była taka wielka walka z super zombie, rzucać w tego super zombie e, takimi wielkimi głazami, brać jakieś elementy otoczenia, tak?
Czyli jak symulator Hulka.
Tak, i, i mamy jakiś skok z pięściami w dół, który robi falę uderzeniową. I co ciekawe, też tu twórcy się zarzekają, że to nie jest takie proste przeniesienie jak w zupełnie, jak w wielu innych grach zombie te, tego trybu, tylko że tutaj będziemy mieć nawet jakby drzewko umiejętności, które będziemy rozwijać i w tym trybie będziemy zyskiwać kolejne jakby e, kolejne opcje e, walki.
Okej.
Mm, No oczywiście standardowo Dying Light, tak jak i w tym spin-offie, to jest dużo parkouru, dużo wykorzystania jakby otoczenia, rozwiązywanie zagadek środowiskowych, wyłączanie jakichś bezpieczników i tak dalej, żeby przejść do kryjówki, którą y, możemy odblokować. Gra też ma koopa do czterech graczy, tak jak w podstawowej wersji gry i co wydaje mi się najciekawsze, szczególnie może dla Patryka, który jeszcze się nie dorobił PlayStation pięć, to The Beast będzie również dostępne na PlayStation cztery i Xbox One, ponieważ twórcy to tłumaczą tym, że jest nadal bardzo, bardzo wielu graczy, którzy no, mają tę konsolę i z chęcią by zagrali, plus oczywiście zagrali w Dying Light dwa, tak?
Czyli nie odstawiają C D Projektu tutaj.
Tak, no tym bardziej, że wiesz, jakbyś kupił edycję Ultimate Dying Light dwa na P S cztery, to, to tu masz za darmo ten, ten, ten spin-off tak naprawdę, nie dodatek.
Tak jest.
Um, tak więc to są moje wrażenia z tego, jak to Dying Light wyglądało. Ja jako raczej fan serii i, i fan tego typu gier, no wyczekuję z utęsknieniem. Na razie jeszcze nie poznaliśmy daty premiery, ale mam nadzieję, że e, będzie to bliżej niż dalej, jeśli chodzi o pojawienie się e, Dying Light The Beast. E, Dajcie znać w komentarzach tutaj na czacie, co, co myślicie, czy było to dla was zaskoczeniem, czy czekacie.